Dzień dobry, zapraszam serdecznie na kolejną audycję z cyklu Razem Raźniej. A z tej strony Roma Janka oraz studenci z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. My dzisiaj śpiewamy na harcerską nutę, a Jan Brzechwa tak pisał z nutką rozrzewnienia w głosie. Gdyby tak z sześćdziesiąt lat spadło z mojej głowy, byłby ze mnie harcerz, chwat, druwarz zastępowy. Głos mam niezły, dobry słuch, to tak jak wy sami, to też śpiewałbym za dwóch razem z harcerzami. Kurz bym zmiatał z wami wraz, z drzwi, ze ścian i z pował i posadzki szkolnych klas dzielnie froterował. Z harcerzami zwiedzałbym każdy kąt ciekawy. Z harcerzami bym jak w dym chodził na zabawę. Co dzień czytałbym im coś z książki lub z kurierka, a gdy mieliby już dość, grałbym z nimi w berka. Dobry przykład brałbym z was w pracy mej codziennej. Wiersz napisałbym nieraz do gazetki ściennej, a gdy wiosny pierwszy wiew głosi powrót ptaków, każdy z nas by pośród drzew sklecił schron dla szpaku. Ale chociaż byłbym rad zmienić kolej losów, trudno zrzucić tyle lat, zmyć siwiznę z włosów. Jeszcze żyje we mnie duch poetyckiej mowy, choć nie jestem zuch ni druh, ani zastępowy. Harcerski czas, patrząc na te opadające liście z drzew, rodzi się w nas taka tęsknota, że coś już minęło, że coś za nami, ale też nadzieja, bo wiosna przecież nadejdzie. A jak to moi druhowie, druhenki, zastępowi, jak wspominamy te harcerskie czasy? Czy tęskno nam czasami do nich?
Witamy serdecznie na kolejnym spotkaniu w ramach programu Razem Raźniej. I o czym dzisiaj? W październiku przypada święto harcerstwa. A ponieważ mamy piękne wspomnienia z okresu, kiedy byliśmy w harcerstwie czy w, w grupie zuchowej, to najpierw parę słów na temat historii harcerstwa. Zastanawiamy się często, w którym roku powstał Związek Harcerstwa Polskiego.
Za rok powstania harcerstwa przyjmuje się tysiąc dziewięćset dziesiąty rok, a właściwie okres między szesnastego września tysiąc dziewięćset dziesiątego, czyli powstanie pierwszego zastępu, a dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset jedenastego. To już było powstanie pierwszych drużyn, zaś za symbolicznych założycieli harcerstwa uważa się Andrzeja Małkowskiego i jego żonę Olgę Drachonowską-Małkowską.
Też należałam przez siedem lat do harcerstwa, no, od, od pierwszej chyba klasy. I chodziłam na te wszystkie zbiórki, bo miałam starszych braci, oni też należeli do harcerstwa, więc brałam wzór z, z tych właśnie braci.
Jeździło na różne obozy. Taki kiedyś pamiętam, że pan Macierzyński, taki świętej pamięci dyrektor dawniejszy z Pomaszu nas zabrał motorami, jechaliśmy gdzieś tam na jakiś obóz harcerski. No przepięknie, naprawdę przepięknie, ale coś na wesoło. Druhna pyta, kto chciałby zaśpiewać solo. A zuchenki się pytają, a to jest pani druhno wyżej czy niżej?
Na jednym z obozów przyjechał o dziecko do domu i mama mówi, ale pięknie wyglądasz, policzki zrobiły ci się takie pucułowate. Na tym obozie harcerskim was na pewno pięknie karmili. O, tam karmili. Ja musiałem codziennie materac nadmuchiwać.
Środek nocy. Harcerz budzi drugiego harcerza i mówi: patrz na niebo, co widzisz? On mówi: gwiazdy widzę. I co to znaczy? Że jutro będzie ładna pogoda. Nie, to znaczy, że nam namiot ukradli. Harcerstwo kojarzy się najczęściej z lasami i ogniskiem. W harcerstwie przeżywamy szkoły życia, uczestnicząc w zbiórkach, biwakach, obozach. Uczyliśmy się rozpalać ognisko, rozbijać namioty, czy w grach różnych terenowych.
Tylko czas, tylko czas, tylko czas, tylko czas. Tylko czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon. Dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd. Zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Tylko czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon. Dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd. Zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Patrz, pajęczyny zawiązane twoje drogi, poplątane wiatrem, pomylone mrokiem. W zaułku w gąszczu spłoszona mysz, iluzja przepaść, wątła nić, ostrożnie stawiasz kroki. Tylko czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon. Dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd. Zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon. Dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd. Zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Więc ja znam wszystkie twoje tajemnice, układam twoje myśli, niczego nie ukryjesz. To moja dłoń układa twój szlak, pod nogi piasek czy w plecy wiatr, beze mnie nic nie znaczysz.
Tylko czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd, zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Czas płynie wciąż, tak jak wąż poplątany ogon dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd, zimny śmiech wiatru gwizd, szary przedsmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Tylko czas, tylko czas, tylko czas, tylko czas.
Ja to może z własnego doświadczenia. Byłam harcerką, ale tylko w szkole podstawowej, bo wtedy mi się wydaje, że po piętnastym roku życia już było Z M P, już, prawda, a później po osiemdziesiątym roku już była inna nazwa, to było Harcerstwo Rzeczypospolitej bodajże. Ja jak należałam do harcerstwa, to należałam na pewno do Z H P. To była szkoła podstawowa, uczyłam się w szkole numer jeden, mieliśmy drużynową oczywiście, no co, no spędzaliśmy czas na świeżym powietrzu. Nie było siedzenia w domu, nie było komputerów, nie było komórek, więc najczęściej były to albo chodzenie na azymut, albo ukrywanie listów gdzieś tam, chodzenie według drzew, jakieś ślady trzeba było znajdować, żeby dotrzeć do takiego celu. Także wiele czasu spędzaliśmy właśnie poza domem. A teraz bardzo dużo się zmieniło. Jak ja byłam harcerką, to matki nie mogły się doprosić, żebyśmy wrócili na kolację. A teraz słyszę, jak moje wnuczęta są w domu, a matki no nie dają rady, żeby wypchnąć te dzieciaki z domu. Najchętniej spędzałyby czas właśnie przy komputerze. Rzadko mieliśmy obozy wtedy, przynajmniej tak jak ja. Obozy to mieliśmy turystyczne, ale dopiero w liceum. No zdobywaliśmy różne odznaki, wtedy przyszywało się na rękach kucharza.
Tropicielki, pionierki, samarytanki. No i teraz, żeby było troszeczkę na wesoło, to zima jest, mróz, a koło jeziora przechodzi harcerz. Mija wędkarza łowiącego w przeręblu ryby. Po chwili słyszy wołanie: ratunku, ratunku, lód pękł, błagam, pomocy. A harcerz sam do siebie. Co tam on tak krzyczy, co tam krzyczy? Medal za ratowanie tonących to ja już mam.
Odznaki znaczy się wyznaczanie trasy według azymutu, określenie miejsca, w którym się znajdował oddział, to było wyznaczanie według jakiegoś drzewa, określenie wysokości tego drzewa, to było spojrzenie sobie między nogami tak daleko, jak było widać czubek, szczyt I dopiero wtedy od tego miejsca się krokami wyznaczało, jak daleko.
No, zdobywało się odznakę turysty, trzeba było oznaczyć kierunek świata według mchu na przykład na drzewach, tak, ale oczywiście niektórzy to wykorzystywali, bo chłopacy to chcieli, żebyśmy prali pod koszulki, no bo wiadomo, chłopacy się pocili i po takim jednym z prań dziewczyny też miały sposób, że zamiast tam, wiesz, porządnie trzeć, to dosypywały jakieś sody czy czegoś i pamiętam, jak jeden mówi, słuchaj, dziewczyna mówi, zobacz, jak ci pięknie wyprałam koszulę, zobacz, jaka bialutka. On mówi, wiesz co, ale ja wolałam, jak była w kratkę.
Wspomnienie moje też krąży wokół Gródka, ośrodka harcerskiego, które od wiek wieków było właśnie przeznaczone dla harcerzy. I, i drugim takim ośrodkiem była Kopernica. W Kopernicy jeszcze zanim postawiono domki, były takie typowe wojskowe namioty, w których mieściło się około dziesięciu do dwunastu osób. Nocne czuwania, pamiętacie, służyły one temu, żeby nikt nie odważył się ukraść nam proporca. Z mojego doświadczenia miałam jeden przypadek, kiedy poszłam siusiu. W tym czasie grupa przeciwna zakradła się do naszego obozu i chciała ukraść flagę, więc jak zauważyłam, że ktoś się zakrada, a oczywiście, żeby nie odejść daleko, poszłam w krzaczki. Jak zauważyłam, że grupa się zbliża, więc niemalże z pupą na wierzchu goniłam ich, żeby mi tą flagę oddali. Udało się, więc byłam z siebie bardzo dumna.
Ja, chociaż jestem już seniorem, to do dzisiaj prowadzę drużynę harcerską i to jest drużyna nieprzetartego szlaku, zrzeszająca moich byłych uczniów niepełnosprawnych.
No myślę, że to bardzo piękna idea i często wzruszają mnie wasze spotkania. Służenie ojczyźnie, bliźnim to bardzo piękna rzecz.
Mówimy tutaj o harcerstwie, ale czy pamiętacie, jak zaczynaliśmy? Zaczynaliśmy jako pierwszoklasiści w drużynach zuchowych, gdzie nie tylko zabawa była naszym głównym zajęciem, ale w tą zabawę zawsze wkradł się jakiś patriotyczny czy humanitarny akcent, który w nas budował poczucie obowiązku, poczucie pomocy innym. I pamiętam sytuacje takie, kiedy jedna z harcerek była w sytuacji bardzo trudnej, bo, bo jej mama chorowała, a tato był, no, był alkoholikiem, a w domu było czworo dzieci. Była to sytuacja naprawdę trudna i poczuciu właśnie tego obowiązku pomocy innym, sami z siebie, my, wchodziłam wtedy do drugiej klasy szkoły podstawowej, sami z siebie, z naszych piwniczek, z naszych spiżarni pozbieraliśmy mnóstwo rzeczy, które podarowaliśmy tej rodzinie. O, jeszcze Stefka Stefka wspomniała sytuację z niewidzialną ręką. No było to coś wspaniałego.
Mówimy dużo o osobach starszych. Ja pamiętam, że już wtedy właśnie ta niewidzialna ręka, bo przecież teraz to już jest gaz w pomieszczeniach, a przedtem najczęściej ogrzewano domy węglem, drewnem, trzeba było to znosić z piwnicy, gdzieś z drewutni. Ja miałam dwóch braci, bo trzeci jeszcze się nie urodził. To właśnie pomagaliśmy w ten sposób naszej sąsiadce, gdzie trzeba było wejść na pierwsze piętro po takich schodach stromych, jeszcze nawet nie były pokryte, więc tak, jak była zima, dokładnie jak była zima, to śliskie były te schody, więc pomagaliśmy w ten sposób. Właśnie ta niewidzialna ręka dużo, bardzo dużo rzeczy robiła wtedy. A odnośnie zuchów, to na takim właśnie zuchowym obozie druhna liczy tych maluchów i brakuje Jasia i Małgosi i szukają zdenerwowani wszyscy, gdzie Jaś i Małgosia. Wreszcie Jasio wychodzi z Małgosią z krzaków. Małgosia cicho siedzi, nic nie mówi. Jasio, a coście wy tam robili? Ja nie wiem, ale od dzisiaj będzie to moje hobby.
Ja byłem w harcerstwie, głównym ośrodkiem z zbiórek i wyjazdów to były kaczory. A co myśmy robili na tych zbiórkach? Otóż żeśmy mieli azymut czy jakieś zadanie w języku esperanto i tam o, przykładowo było zadanie napisane, żeby iść do rzemieślnika jakiegoś, sprawdzić, jakie tam funkcje robi, ile kosztuje okucie koła przykładowo u kowala, czy idzie podkucie konia, nie? Ale to było wszystko morsem pisane. I morsem trzeba było odpowiedzieć te wszystkie zadania.
Moi drodzy kochani, dziękujemy za uwagę. Słuchaliście audycji Razem Raźniej. Życzymy wszystkim przepięknej niedzieli. Spotykamy się w przyszłym tygodniu. Czuwaj!